To, że jeszcze deszcze padają, to wam pokażę tutaj taki kompot. Tutejszy kompot po prostu. Woda, trochę cukru, ananas i jicama. Jicama to wam później powiem, co to jest za owoc. I oczywiście to czerwone, co widzicie, to jest chili. Teraz posmakuję troszkę, bo chili to ja nie za bardzo. Really spicy? Zaraz się dowiemy, czy jest bardzo spicy. Nie jest aż taki słodki, jest troszeczkę spicy. I tutaj posmakujemy tej jicamy. Ananasa znacie smak. Ale ta jicama to jest coś jak ogórek z pomarańczą. Dosłownie. Ogórek z pomarańczą. Taki ma smak tutaj ten owoc. Wrzucę wam oczywiście jicama po naszemu jak to. No i taki spicy kompocik sobie po jedzeniu sobie jedzą i na przykład jeżeli się objedzą tego tłustego, no to takie coś rusza im żołądek. Dodatkowo ananas pomaga w trawieniu, chili pomaga w trawieniu, no i ta jicama prawdopodobnie też. Także to jest taki popychacz tłustego żarcia, ja bym to tak określił.